Trzeba popatrzeć na pracodawców, trzeba popatrzeć na pracowników, których mamy na, na rynku pracy do zagospodarowania i trzeba popatrzeć na instytucje około tego procesu umowy o pracę. Więc ja dlatego chcę, chcę zwrócić uwagę na to, że ta Wojewódzka Rada Rynku Pracy jest bardzo ważnym partnerem, gdzie się spotyka wiele różnych koncepcji funkcjonowania, czy instytucjonalnego, czy też właśnie już tej relacji pracownik-pracodawca. Dlatego po pierwsze, jeżeli mówimy, że jest bezrobocie, to mówimy o jakimś fakcie, który jest czymś spowodowany. Więc co możemy zrobić, żeby to bezrobocie było mniejsze? Więc możemy powiedzieć, chcemy kontynuować staże dla młodych ludzi do dwudziestego dziewiątego roku życia, chcemy kontynuować ekstra pieniądze na przekwalifikowanie się, tak? Chcemy, żeby rozwijać szkolnictwo zawodowe, musimy mieć partnerów w firmach i wykształconych opiekunów zawodu bezpośrednio w danej firmie, żeby się miał kto zaopiekować w sposób profesjonalny tym młodym człowiekiem. Więc jeżeli popatrzymy na ten całokształt tego otoczenia, no to do, doprowadzając do skutecznej umowy o pracę pomiędzy pracownikiem a pracodawcą, to jest efekt e, rozmów tutaj Wojewódzkiej Rady Rynku Pracy.
Będziemy zwracali uwagę na szkolenie dualne, szkolenie zawodowe. Uruchomiliśmy Akademię Rzemiosła Rzemieślniczą w Opolu. Stąd też należy, zależy nam na jakości, jakości szkolnictwa, jakości praktyk. Pomagamy sobie też wzajemnie. Oczywiście no, liczymy też na jakąkolwiek pomoc, czy to ze strony Urzędu Marszałkowskiego, czy też rządu. Średnio utrzymanie takiego najprostszego zakładu to kwota miesięcznie około dziesięć do dwunastu tysięcy w obrocie. Więc tutaj musimy po prostu robić wszystko, aby takie, takie miesięczne obroty osiągać.
Tak jak wcześniej mówiliśmy, to grupa ludzi doświadczonych, którzy znają rynek pracy pod różnym względem, reprezentują różne środowiska i chcemy spotkać się na pewno, porozmawiać, przedyskutować o pilnych sprawach właśnie tak naprawdę pandemicznych, które wpłynęły na rynek pracy. Ja nie ukrywam, że to jest wyzwanie dla wszystkich. Dzisiaj słyszymy o tym, że bezrobocie wzrasta, że jest zagrożenie dużo miejsc pracy, że inwestycje są wstrzymane. Na pewno tutaj, tak jak powiedziałem, doświadczenie członków Rady spowoduje to, że będziemy kreatywni i na pewno damy pewne wnioski różnym instytucjom, żeby właśnie przeciwdziałać tym efektom pandemii.
Fala pandemii, druga fala cechowała się tym, że zdecydowanie spadała liczba ofert pracy. A więc osoby, które statystycznie standardowo się rejestrowały w tych urzędach pracy, no nie mogły jej po prostu zwyczajnie podjąć, co wynikało chociażby z tego, że pracodawcy byli w niepewności, dalej są w takiej niepewności co do przyszłości. A więc ta górka taka, którą złapaliśmy na rynku pracy, utrzymuje się. No, ekonomiści mówią, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy pozwoli nam odbić się od dna, oby tak to było.